Dzień dobry, witam Państwa. Wczorajsze postanowienia nadzwyczajnego szczytu przywódców krajów strefy euro przyniósł sporo ulgi na rynki finansowe. Inwestorzy, mimo swoich wygórowanych oczekiwań, z zadowoleniem przyjęli postanowienia szczytu, dlatego także dziś rano możemy obserwować wyższe notowania euro-dolara, który oscyluje wokół poziomu jeden czterdzieści cztery trzydzieści. Na utrzymującym się dobrym sentymencie na rynku korzysta także rodzima waluta. Złoty umacnia się wobec dolara i dziś rano notuje poziom dwa siedemdziesiąt pięć czterdzieści, a także wobec euro. I obecny poziom pary euro-P L N notuje się wokół wartości trzy dziewięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt. Dzisiaj poznamy dwie istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie dziesiątej będzie to indeks Instytutu I F O z Niemiec. Analitycy zakładają niewielki spadek o siedem dziesiątych punkta do poziomu stu trzynastu i osiem dziesiątych punkta. Godzinę później poznamy produkcję dynamikę produkcji przemysłowej w strefie euro. Tutaj spodziewany odczyt to dziewięć i dziewięć dziesiątych procent w skali rok do roku, czyli wyżej niż w poprzednim okresie, kiedy ten odczyt wyniósł osiem przecinek sześć dziesiątych procent w skali rok do roku. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.